Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam Was do ogląda... A, oglądania. Nie było mnie jakiś czas, natomiast już się poprawia. W dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie, w tym odcinku, w dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam, w dzisiejszym filmie przedstawię, co zrobić, wykorzystując większość z nich niezgodnie z, z przeznaczeniem. Każdy z nich będzie warty Waszej uwagi. Przypominam o subskrypcji kanału i bla bla bla. Subskrybujcie po prostu. No. W nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku najwyższy czas, aby pożegnać się z kos... Nie, nie chcę się z nimi żegnać. Chcę im podziękować. Nieważne. Nie będę w tym odcinku się dublować też z ulubieńcami z poprzednich lat, żeby wciąż Wam nie opowiadać o tym samym. Ja jestem dosyć stała w uczuciach, jeśli chodzi o kosmetyki, w związku z czym yy, w życiu nie tej. Na zimę wybieram nuty słodsze, bardziej otuluje, ut, otul, otulające, jak koc. Esencja cukrowo-cytrynowa, akord kwiatu pomarańczy, absolut jaśminu sambak, akord kwas... Po co ja o tym gadam? Który to powstał we współpracy. Pomadka będzie wyglądać dobrze i twarzowo. Tutaj niestety to się nie dzieje i e, te pomadki... Już nie, po prostu ich nie kupujcie. Nie polecam. Natomiast to, co jest na ogromny plus, to obłędnie pachną ciasteczkami. Woal na skórze, który powoduje e, takie uczucie właśnie... E, się zasapałam. Za twarda i rysze po prostu. Kurczę, mi się nos swędzi. O, z marki M A C i co dalej? I co dalej, i co dalej mam powiedzieć? Nie, jak się czyta no nazwę. Idąc dalej, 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 idąc dalej. Odczekam, aż on mi się po prostu wchłonie, czy tam robię jakieś różne dziwne inne rzeczy rano. Jem śniadanie, ale dziwna rzecz tej. Na użytek, że tak powiem, domowy, do moich najbliższych i zależało mi na... Po co to mówię? No! Tak to ma wyglądać. Kolejną rzeczą, jaką postrz... Kolejną rzeczą, jaką po... Kolejną rzeczą, jaką pos... A, hmm. Gimnastyka buzi i języka. Czemu mi się język plącze? Później hejterzy mnie hejtują w komentarzach. Ale nie wiecie, jak ciężko jest film nagrać, dziewczyny i chłopaki. Jeżeli popracujecie nad swoimi jakimiś takimi ruchami i odruchami i, i po prostu... Czemu ktoś do mnie nie może tego nagrać?
Ja cię kręcę. Taki gorszy dzień to jest to bardzo istotne, aby właśnie taką suplementacją się... Ech, już nie mogę. Jestem tak wypompowana, że to...
Co mam ci coś zrobić do jedzenia? Zrobię ci coś do jedzenia, słuchaj. Co przyniosę ci? Co byś chciała?
W razie czy nie wiem, cokolwiek, ja to sobie...
Bułkę z... z, z...
Tylko mi pokrój na małe kawałeczki jak dla dziódka i, i wiesz, po prostu ja sobie to później tak zjem, bo na razie muszę się skoncentrować, dobra?
Dobra. Coś ci dam, nie?
Mhm. Kupię muchy, no po prostu. Jeszcze mi uciekła, no, nie wierzę. Chociaż małą ilością rozświetlacza, e, chociaż małą ilością odrobinki rozświetlacza, chociaż małą... Nie może się obejść bez, nie może się obejść bez tego, aby nie użyć chociaż odrobiny płynnego rozświetlacza. Nie może się obejść bez tego, aby nie użyć chociaż odrobinki rozświetlacza na dekolt. W mojej opinii taka sposoba, sposoba chyba najprostsza, jaką możecie... Kusia, może nie. Ja Was odsyłam do opisu filmu i tam umieszczę linki, w których to znajdziecie te kosmetyki, które naprawdę są za grosze. Komar. Dzięki. Widzicie te kłaczki? One zawsze mi odstają, to mnie tak denerwuje. Idealny balans pomiędzy ulizanymi włosami a nieodstającymi. Zajrzyjcie do opisu filmu, dlatego że tam podlinkuję te wszystkie produkty do różnych sklepów, gdzie rzeczywiście uzyskacie te, gdzie rzeczywiście uzyskacie te same produkty, gdzie rzeczywiście uzyskacie do, gdzie rzeczywiście uzyskacie link w opisie, z, link w opisie. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i, i coś chciałam powiedzieć? Nareszcie zakończył się sezon ślubny i będę miała dla Was wiele czasu. No dobra, nie bądźmy tacy optymistyczni. To by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się z Wami żegnam bardzo serdecznie i widzimy się już wkrótce. A Wam przypominam o łapce w górze, o łapce w górę, o łapce w górze, do góry. No kliknijcie, tak? I dajcie znać w komentarzu, co sądzicie i czy liczycie na kolejne filmiki z tej serii. Jeżeli tak, to i tak kuźwa nie oglądacie. Tak. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu. Jeżeli nie, to nie wiem, wyślijcie mi serduszko. Dobra, to było na tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Oczywiście przypominam o subskrypcji kanału i koniecznie zostawieniu kciuka do góry.